Jedziemy na koncert do LDZ-u, nie?
Ty, a na lampka się nie świeci? Nic?
Co?
Nic nie pokazuje, że się nagrywa? Nic, że na lampka się nie świeci?
Nie, to jest szpiegowski aparat.
Szpiegowski, a dobra.
O, kamera szpiegowska.
Good size.
Jedziemy na koncert do LDZ-u.
Warszawski deszcz, ruch.
Warszawski deszcz, ruch. To jest koncert w ramach Hip Hop Areny 2011. Pierwsza Hip Hop Arena, pierwsza edycja, człowieku, prawdę powiedziawszy.
Hip Hop Arena.
Jedziemy na koncert warszawskiego deszczu.
Tak jakbyś...
Na pewno dziwi was to, że jest nas trzech. Ja, zgrywus i DJ Macu. Nie ma z nami numer raz. Prapika i DJ Abdula, ale oni jadą za nami. I teraz tak naprawdę mój przyjaciel zgrywus, znany też również jako mój padawan, bo cały czas na przyuczeniu jest, może pokazać tych wyników za nami.
Z miłą chęcią.
No. Także tak się sprawy mają. Będziemy was informować na bieżąco o postępach w drodze, ponieważ ostatnio tą drogę pokonaliśmy w 4 godziny. Paweł, teraz możemy objawić resztę wycieczki, nie? Co nieczynny ruch? To jest benzyna jest nieczynny.
Stary.
Dżentelmenem jestem. Chłopak, jestem dżentelmenem i romantykiem.
Nie, zastanawiam się nad tym Gienkiem Lotką teraz i tym szpakiem, nie? To jest kurde sztucznie pompowane strasznie.
Co, ten Gienek?
Tak, i to jest takie... Zastanawiam się, że ludzie się na to łapią, nie? Bo się widziałem rozmowę ze Szpakiem, bo Szpak gra na orędziu, nie?
Aha.
I w ogóle jakby kontekst tej rozmowy był taki, że wszyscy czekają na ten koncert i w ogóle jest super, nie? Tylko jak będzie grał Elvis Presley, bo właśnie ożył, nie?
No tak.
Rozumiesz?
Rozumiem, no.
A gościu wyjdzie i zaśpiewa czyjeś piosenki, bo swojej nawet nie ma, nie?
No tak, no. To kurwa dziwne, no.
To jest takie dość cienkie, nie?
Jezu, Jezu, nie!
Głodny pedofil.
No nie.
Kurwa, no. 3 godziny 45 minut rozkoszy.
Oj, ciężka. Dróżka była niestety nieprzewidywalna.
Można sobie kupić grupa jakąś odzież, tudzież jakieś guziki. Albo jakąś dzianinę. Cudownie, cudownie. Było do bialusieńkiego rana.
Dlaczego pokłóciłeś się z MC Omenem? <laughs>
Pokłóciłem się o Snickersa. Ty, bo nie można rozmawiać przez telefon, jak się prowadzi, ale na Facebooku to można być chyba, nie?
A lowciarz?
Lowciam na Facebooku, człowiek.
A jak było z kulą?
Co?
U nogi?
A jak było z kulą? Dlaczego pokłóciłeś się z kulą?
Z MC Omenem?
No.
No mówię ci o Snickersa.
Masz z nimi beef?
Tak.
Będą jakieś nagrywki jeszcze na nich?
No.
Disy jakieś?
Cały czas disy są nagrywane. Na grubo. Disy i bify cały czas nagrywam. Kończą mi się tylko instrumentale, nie?
Aha.